Nie da się porównać ze sobą jedną miarą takich programów jak program Krzyśka Stanowskiego czy telewizja śniadaniowa, bo telewizja śniadaniowa z definicji jest programem lekkim, łatwym, przyjemnym, czasami dotykającym trudniejszych spraw społecznych, ale to ma być program, który nie polaryzuje, który miło sobie rano rezonuje, gdzie nie chcemy ludzi wprowadzać w zakłopotanie i publiczność, która ten program ogląda, tego oczekuje. Kiedy są tam tematy, które ludzi mocniej polaryzują, to widownia odpływa. Warto wziąć pod uwagę, dla kogo się robi program, a nie tylko próbować za wszelką cenę być kontrowersyjnym hostem, który nie boi się zadać żadnego pytania. To nie jest kwestia tego, czy my się boimy, czy się nie boimy, tylko tego, na co się też umawiamy ze swoimi gośćmi. Oni tam przychodzą najczęściej, żeby wypromować coś swojego, a przy okazji poświecić swoim blaskiem, przyciągnąć publiczność przed telewizory, żeby pogadać miło, sympatycznie, czasami osobiście na tematy, gdzie czują się bezpiecznie. Natomiast jeśli nagle telewizja śniadaniowa zaczęłaby tych ludzi rozstrzeliwać, zadawać im kontrowersyjne pytania, prawdopodobnie część tych ludzi by już nigdy nie przyszła. To by zaprzeczyło całej konwencji tego programu.